I cześć, siema, siema, witam was serdecznie, to ja wasza Luma, witam was w Dark Souls Prepare to Die Edition. Jest to seria, którą kiedyś porzuciłam, postanowiłam wrócić i zacząć nagrywać od nowa. Mam nadzieję, że mój staruszek mi na to pozwoli, bo strasznie mi wydziwia Dark Souls Action i często mi wywala. Przyznaję, wkurza to. Eee, ale postaramy się, postaramy się. Gram w Prepare to Die Edition, nie inwestowałam w remaster i nie zamierzam na razie remastera kupować. Może kiedyś w przyszłości. Na razie mam ważniejsze wydatki życiowe. Zaczynamy od nowej gry. Postaram się poopowiadać parę ciekawostek, które udało mi się odkryć na temat Dark Souls, czy to czytając, czy to oglądając materiały innych graczy, czy też po prostu odkrywając je własnoręcznie. Zaczynajmy. Hmm. I jeżeli chodzi o klasę, wybiorę wędrowca. Jeżeli chodzi o dar, biorę główny klucz i to jest dosyć istotne. Chyba że gramy złodziejem. Złodziej posiada główny klucz z klasy. Zresztą to piszę tutaj nam ładnie, elegancko, więc bierzemy klucz. Budowa potężna, bo ja też potężna jestem. Ech, niech będzie szlachta Astory, włosy. Niech będą te, kolor oczywiście złoty. I tym sposobem bardzo szybko stworzyłam postać. Eee, główny klucz, wrócę na chwilę do tego tematu, to jest e, przedmiot, który pozwala nam na dzień dobry dostać się do bardzo wielu pomieszczeń w Lordran, więc warto go sobie wybrać. Ułatwia to zabawę. Taki tips. Zaczynamy grę. W czasie przerywników filmowych będę cichutko, więc nie ma się czemu dziwić. Chcę, żebyście mogli się wczuć w historię, chociaż jak większość z was na pewno wie, historia w Dark Souls jest opowiedziana bardzo enigmatycznie i wszystkiego trzeba się domyślać. Jest bardzo wiele teorii fanowskich, więc postaram się o tym poopowiadać po prostu.
In the age of ancients, the world was unformed, shrouded by fog. A land of grey crags, arch trees, and everlasting dragons.
But then there was fire, and with fire came disparity, heat and cold, life and death, and of course, light and dark. Then from the dark they came and found the souls of lords within the flame. Nito, the first of the dead, the witch of Izalith and her daughters of chaos. Gwyn, the lord of sunlight, and his faithful knights, and the furtive pygmy, so easily forgotten. With the strength of lords, they challenged the dragons. Gwyn's mighty bolts peeled apart their stone scales. The witches weaved great firestorms. Nito unleashed a miasma of death and disease. And Seath the Scaleless betrayed his own, and the dragons were no more. Thus began the Age of Fire. But soon the flames will fade, and only dark will remain. Even now there are only embers, and man sees not light, but only endless nights. And amongst the living are seen carriers of the accursed dark sign.
Yes, indeed. The dark sign brands the undead. And in this land, the undead are corralled and led to the north, where they are locked away to await the end of the world. This is your fate.
Dobrze, kochani, zaczynamy rozgrywkę. Tego miłego pana, który zrzucił nam tutaj tego trupa z kluczami do celi, warto zapamiętać. E, jeszcze taka drobna uwaga. E, cały czas mam drobny problem ze światłem, dlatego mój green screen nie działa idealnie, ale postanowiłam mimo to nagrywać z green screenem, bo to i tak zawsze troszeczkę więcej obrazu, e, kiedy tło mojego pięknego pokoju jest przez niego zasłonięte. Także jeżeli są tam jakieś artefakty graficzne, a na pewno są, to was za to przepraszam, ale i tak uważam, że jest to lepsze niż y, po prostu granie bez green screena. A teraz zaczynamy zabawę. Tutaj po prawej widzicie demona. Tym demonem <laughs> jeszcze się spotkamy, ale to w przyszłości. Tych jegomościów na początku warto zawsze odwalić. Okej. To są darmowe dusze, jakby nie patrzeć, a dusze to nasze punkty doświadczenia oraz waluta w grze, więc im więcej, tym lepiej. I zawsze kiedy się je traci, boli to okrutnie.
Mogłabym włączyć autonamierzanie, ale po co? Okej. Przechodzimy tutaj po drabinie. Teraz pytanie, będę kichać czy nie będę kichać? Mam nadzieję, że nie będę kichać, bo nie wzięłam ze sobą chusteczek. Ale mniejsza z tym. Tutaj mamy <laughs> jedną z najbardziej znanych mechanik Dark Souls. Najbardziej znaną jest umieranie. <laughs> Ale umieranie bez ognisk nie byłoby tym, czym Dark Souls jest, czyli bardzo fajną metro... metroidalnią. Oho, nie wysłowię się. Nigdy nie potrafiłam tego słowa wy wymówić poprawnie. Przyznaję się bez bicia. Mea culpa, mea culpa, mea grande culpa. Tak czy siak, zapalamy ognisko i przy ogniskach raz, że odnawiają nam się butelki Estusa, czyli eliksiru leczącego, a dwa, że odpoczywając przy ognisku, poza tym, że podnosimy poziom naszej postaci, to resetujemy świat. Co za tym idzie? Że wszystkie postacie poza bossami, wszyscy N P C-owie wracają na swoje miejsca. Także jeżeli gdzieś wyczyściliśmy lokację ze złodupców, to gdy usiądziemy przy ognisku, te złodupce tam znowu będą. A teraz biegniemy sobie dalej i tak, to jest miejsce, którego nienawidzę z całego serca, a to dlatego, ponieważ zaczynając swoją przygodę z Dark Souls utknęłam tutaj na pół roku. Serio, pół roku, zanim ogarnęłam, co należy zrobić. Nie jestem zbyt bystra. <laughs> Przynajmniej wtedy nie byłam. <laughs> Po prostu się zniechęciłam po dziesięciu śmierciach pod rząd i przez pół roku nie dotykałam gry. A potem ogarnęłam, że tutaj jest przecież brama. I przez tą bramę należy przebiec. Inaczej ten miły demon, który tam właśnie się pojawił, zrobi nam kuku. A ja nie chcę, żeby mi robił kuku, więc stamtąd uciekam. Rozpalamy sobie kolejne ognisko. Dzień dobry. Ognisko przyda nam się w późniejszej części gry. Weź tarczę, to bardzo ważna informacja. Tam na końcu jest łucznik, a tu po lewej stronie mamy tarczę. Także biegniemy, biegamy. On niech sobie tam strzela. Podnosimy tarczę i ją ekwipujemy. Skórzana tarcza. Okej. Super. Koleś, powinieneś uciekać. No, ucieka. Czasami jak rozpoczynam nową zabawę w Dark Souls, to ten jegomość nie ucieka przede mną, tylko stoi tutaj i czeka, aż do niego dobiegnę. Co jest dosyć frustrujące, bo nie mogę wtedy zmienić broni na bułat, a tym mieczykiem złamanym walka z nim to jest po prostu mordęga. Dobra.
Ui, jak strzela. O, nie wszedł mi backstab. Niestety. No trudno, biegniemy dalej. Może na kimś innym uda się pokazać backstaba. Eee. O właśnie, i tutaj mamy tego rycerza z początku gry, który wrzucił nam ciało z kluczem do celi. Tam jest przedmiot, który podniesiemy później, kiedy wrócimy do tej lokacji za jakiś czas, a tam widać drzwi z mgły, które są dosyć istotne. I tak, tutaj czeka nas pułapka, którą bardzo łatwo ominąć. Trzeba zaskoczyć po prostu. I wielka kamienna kula, niczym w Indiana, w Indiana Jones, spada i rozbija ścianę i my możemy pogadać sobie z tym oto jegomościem. Ma fajną tarczę.
Oh, you. You're no hollow. Thank goodness. I'm done for, I'm afraid. I'll die soon, then lose my sanity. I wish to ask something of you. You and I, we're both undead. Hear me out, will you?
Tak, po, posłuchajmy.
Regrettably, I have failed in my mission, but perhaps you can keep the torch lit. There is an old saying in my family. Thou who art undead art chosen. In thine exodus from the undead asylum, maketh pilgrimage to the land of ancient lords. When thou ringeth the bell of awakening, the fate of the undead thou shalt know. Well, now you know. And I can die with hope in my heart. Oh, one more thing. Here, take this. An Estus flask, an undead favorite.
E,
Oh, and this. Now I must bid farewell.
Okej.
I hate to harm you after death.
Okay. W ogóle mam takie dziwne wrażenie, że z jakiegoś powodu system ustawia mi wszystkie gry ostatnio na kartę zintegrowaną, a nie na kartę o wysokiej mocy przerobowej i <laughs> muszę to później sprawdzić po nagraniu, żeby następny odcinek lepiej wyglądał, bo coś mi tutaj troszeczkę pikselozą po oczach uderza.
But go now, and thank you.
A Dark Souls jeden, chociaż stary, to aż tak brzydkie nie jest. Ale to już w następnym odcinku. A teraz wracamy do gry i wiemy od naszego drogiego rycerza, że naszym zadaniem jest zabicie w dwa dzwony. Więc ruszamy w poszukiwaniu tychże dzwonów. Ciach, ciach.
<laughs> To kolejne miejsce, w którym swego czasu naprawdę dużo się naginęłam. O, tam widać kolejną lokację, do której będziemy zmierzać. Aj, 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 tak się dać podejść. Leżeć. Yy, tam pójdziemy po zabiciu bossa, z którym za chwilę się spotkamy. Ale nie uprzedzajmy faktów. O, strasznie chcę wam pokazać backstaba i mi to kompletnie nie wychodzi. Może na tym milusim. O, byś stał w miejscu, a nie obracał się ze mną. Tak czy siak, parę darmowych dusz wpadło. I za tą mgłą czeka nas boss. I tutaj jest bardzo ważna wiadomość dla świeżych graczy. R B podczas spadania to atak z powietrza. I wtedy ten boss przestaje być tak naprawdę problemem. I kolejna <laughs> wiadomość, której gra wam nie powie. Walcząc z tym bossem warto mieć wyłączone namierzanie przeciwnika. Walka z nim z namierzaniem to jest zazwyczaj śmierć. I ciach. Ale spaściłam. Okej. Zdarza się, zdarza się najlepszym. Estus. I atak. Unik. Dobrze atakować go od tyłu. Ajajaj, złapał mnie. Zdarza się najlepszym, chociaż bardzo często udaje mi się go tak naprawdę pokonać bez żadnej straty w życiu. Ale napijmy się Estusa. Co za pech! Serio, jak, jakbym to nie ja grała. <laughs> Ale zdarza się najlepszym, a ja najlepsza nie jestem.
O, robi dupsa. Uwielbiam, jak zaczyna robić dupsy. No i... I to jest świetny moment na to, żeby się trochę podleczyć. Znowu złe wyczucie. W ogóle uwielbiam ścieżkę dźwiękową. Hehehe. <laughs> Jesteś za wolny, miśku. Trzeba iść na cardio. Schudnąć trochę, miśku. I po nim. No, namęczyłam się, powiem wam. Namęczyłam. Dawno się tak nie namęczyłam przy tym miśku, ale został pokonany i to jest najważniejsze. Przede wszystkim spadając w złym momencie yy, uderzyłam w niego, więc dostał za mało obrażeń, ale zdarza się najlepszym. Przechodzimy dalej. I to jest ta lokacja, o której wam mówiłam i tutaj będzie jedna z moich ulubionych animacji w Dark Souls jeden. Więc zmierzajmy już w kierunku tejże animacji, bo nie mogę się jej doczekać. Uwielbiam, po prostu uwielbiam, kiedy na dzień dobry zostajemy.
Only in the ancient legends it is stated that one day an undead shall be chosen to leave the undead asylum in pilgrimage to the land of the ancient lords, Lordran.
Okej, i jesteśmy w kaplicy Firelink w Lordran i to jest taki punkt główny, z którego będziemy wyruszać na nasze wyprawy dalsze. Nie będę wam teraz go pokazywać i zwiedzać go z wami oraz rozmawiać ze wszystkimi N P C-ami, którzy tutaj się znajdują. Po prostu weźmiemy sobie ognisko, rozwiniemy poziom, witalność, wytrzymałość i zwinność na początek.
I w tym miejscu zakończymy naszą przygodę, także wielkie dzięki za to, że oglądaliście. Mam nadzieję, że wam ta seria przypadnie do gustu. Ja z radością do niej wracam. A póki co żegnajcie.